Rząd dziewiąty i dziesiąty za nami, przechodzimy do rzędu jedenastego. Teraz jak się dobrze przyjrzymy, to od razu widać, że ten rząd jedenasty jest bardzo podobny do rzędu trzeciego, ale nie do końca, bo pojawiają nam się tutaj dwa oczka razem na prawo, dwa razem na prawo, ale kładące się w dwie strony, czyli jeszcze raz od początku. Trzy oczka brzegowe, których nie ma na wykresie i będziemy robić trzy prawe, narzut, trzy prawe, narzut, trzy prawe, dwa razem przerabiane na prawo, które mają nam się położyć w lewą stronę, oczko prawe, dwa razem na prawo, które mają nam się położyć w prawą stronę i znowu trzy prawe, narzut, trzy prawe, narzut, trzy prawe, oczko centralne i za oczkiem centralnym dokładnie to samo po drugiej stronie. Więc zaczynamy. Jak zwykle tradycyjnie na dzień dobry trzy oczka brzegowe. Nitka przed, wbijamy się jak do lewego oczka i zdejmujemy bez przerabiania. Dwa oczka prawe, koniec oczek brzegowych, przekładam marker i robimy trzy prawe, narzut, trzy prawe, narzut, trzy prawe i teraz dwa oczka razem, które mają się położyć w lewo, więc wbijam się tradycyjnie w dwa oczka i przerabiam je razem na prawo. Jest oczko na prawo i teraz znowu dwa oczka razem, ale mają mi się położyć w prawą stronę, więc muszę zmienić ich kolejność. Przekładam, zauważcie, że wbijam się tak jakby w te oczka od tyłu, żeby je przełożyć. Przekładam, znowu wszystko od tyłu i wbijam się teraz już w nie normalnie i przerabiam razem na prawo. I znowu dochodzimy do naszych dziewięciu magicznie zrobionych oczek z dwóch, czyli trzy na prawo, zgodnie z wzorem, narzut, trzy na prawo, narzut, trzy na prawo i mamy oczko centralne. Przekładam marker, który je oznacza. Pamiętamy, że to jest oczko przekręcone, czyli wbijamy się od tyłu i przerabiamy sobie to oczko prawe tak jakby na tym, tej drugiej części oczka. Mamy I robimy dokładnie to samo po drugiej stronie. Trzy prawe, narzut, trzy prawe, narzut, trzy prawe. Dwa oczka razem mają się położyć w lewą stronę, więc wbijam się normalnie w dwa oczka, przepraszam, powiedziałam trzy, dwa oczka razem. Wbijam się normalnie jak do prawego oczka w dwa, przerabiam na prawo, oczko prawe i teraz dwa, które mają leżeć na prawą stronę. Zmieniam ich kolejność, wbijam się od tyłu i mamy. I znowu trzy prawe, narzut, trzy prawe, narzut, trzy prawe, oczka brzegowe. Chcę Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz przy przerabianiu lewego, lewych oczek. Brzegowe jak zwykle na prawo, pierwsze przełożone. Czasami problem stanowią narzuty, ponieważ układają nam się dziwnie na drucie i tak naprawdę trzeba się chwilkę zastanowić, gdzie mamy oczka. Zawsze śledzimy nitkę, która wychodzi nam z poprzedniego oczka, żeby się nie wbić w jakąś nitkę poniżej. To jest mój narzut, przerabiam go na lewo i dalej lewe oczka. Również uwaga na te dziewięć oczek powstałe z dwóch, ponieważ ich przerabianie na lewo też trzeba zwrócić szczególną... O, właśnie, i to jest ten przykład. Wiem, że mam tu jakiś narzut i jakieś prawe i nie mam zielonego pojęcia w tej chwili, co tu się dzieje, więc te oczka sobie ładnie rozkładam, rozciągam i już wszystko jest jasne. To jest oczko, narzut i kolejne oczko. Te dziewięć oczek też przerabiamy ze szczególną uwagą, ponieważ tam łatwo jest pomylić ich kolejność i później źle wygląda to we wzorze. Do końca robimy lewe, oczywiście oczka brzegowe na prawo.